Hej, tu Sylwia, zapraszam Was na kolejną kosmetyczkę miesiąca. Mam ochotę w tym miesiącu poużywać sobie jakiejś takiej starej, zapomnianej palety. Jeszcze nie wiem, co to będzie. Zaczniemy sobie od podsumowania kosmetyków, które testowałam w ubiegłym miesiącu, więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od produktu, którego bardzo przyjemnie mi się używało i był to podkład Natural z Glam Shopu. Ja używałam odcienia biszkoptowy 1 i był dla mnie niemalże idealny. Jest to bardzo fajny, codzienny podkład, który ładnie się utrzymuje, dobrze kryje, nie wygląda ciężko, jeszcze ma fajny skład, bo jest taki właśnie bardziej naturalny, bez mikroplastiku, bez talku i tak dalej. Przy cerach suchych, dojrzałych myślę, że mógłby sprawdzać się również jako podkład do zadań specjalnych, bo on naprawdę bardzo ładnie się utrzymuje. No wiadomo, że tłuste cery potrzebują jeszcze jakiegoś, wiecie, bodźca blokującego, więc może na jakieś specjalne okazje musiałabym użyć jakiejś fantastycznej bazy albo pudru dodatkowo, ale na co dzień to był naprawdę bardzo fajny podkład, mega przyjemnie mi się go używało, nie męczyłam się z nim, nie ważył się. To jest naprawdę, naprawdę fajny podkład. Używałam również tych płynnych bronzerów i róży z Glam Shopu. Miałam tutaj odcień piaskowy z bronzera i optymistę z różu. Przepiękny jest ten optymista, on mi się tak podoba, on tak pięknie wygląda na policzkach. Coś pięknego. Mi bardzo przyjemnie się pracowało tymi produktami, one się bardzo fajnie rozcierają, pięknie wblendowują skórę, bardzo, bardzo przyjemne. Dodatkowo jeszcze zastygające, więc mają tą trwałość, która no poprawia ogólną trwałość makijażu, więc mega spoko. Gloss. Używałam sobie zamiast rozświetlacza takiego kremowego glossa. Powiem Wam, że ja uwielbiam takie formuły, które są takie trochę mokre. To jest taka, wiecie, wazelinka, ale z taką perłą delikatnie błyszczącą się. Bardzo przyjemna. Szczególnie jak przesadziłam na przykład trochę z pudrem, jeżeli buzia była zbyt matowa, bo był matowy podkład i matowy puder i brakowało tego czegoś na twarzy, żeby wyglądała świeżo, to właśnie dodanie odrobiny takiego mokrego kosmetyku, no naprawiało cały ten efekt, więc bardzo przyjemny, nie dla każdego, bo tak jak mówię, to jest mokre, to nie zastyga, więc jak nie lubicie takich wazelinkowatych, tłustych rzeczy, to absolutnie nie. Dla mnie coś pięknego. I testowałam jeszcze w tym miesiącu paletkę Mio The 5 Points numer 36 Pistachio Gelato, czyli tą zieloną. Próbowałam na różne sposoby jej poużywać, żeby też sprawdzić jej jakość i powiem Wam, że to jest naprawdę dobra paletka. Szczególnie jak na taką jakość, wiecie, bardzo przystępną cenowo, drogeryjną, to był naprawdę, naprawdę przyjemny proces używania tej paletki. Ten neon, o matko. Ten neon <laughs> był naprawdę bardzo dobrze napigmentowany. Używałam go na zwykłej bazie i Widać było ten kolor, on się ładnie budował, ładnie się rozcierał. Wiadomo, że przy rozcieraniu takie pastele będą się wytrącały, ale jak się tam troszeczkę dobuduje, naprawdę fajnie wyglądał, fajnie się trzymał w ciągu dnia. Jakbyśmy nałożyli go na jasną, białą bazę, to już w ogóle pewnie by była petarda. Ten kolor przepiękny, mój ulubieniec, pięknie się trzymał na oku, dawał super blask, nawet nałożony na już matową powiekę pokrytą matowymi, matowymi cieniami. Ta trójeczka była mega fajna do smoky eye, takiego ciemniejszego, właśnie bardziej delikatnie grunge'owego. Bardzo fajnie się pracowało tą paletką. I rozcieranie, i pigmentacja, błysk, wszystko się zgadza, jest naprawdę bardzo fajna. I chciałam jeszcze wspomnieć o szmince Armani numer 400, której używałam w ubiegłym miesiącu. Powiem Wam, że uwielbiam ten odcień, jest absolutnie przepiękny, ale formuła jakby sama w sobie jest spoko, ale kiedy chcę popracować na przykład nad jakimś gradientem, albo delikatnie sobie tą pomadkę rozetrzeć na krawędziach, nią się tak fajnie nie pracuje. Ten pigment tak się trochę jakby nierównomiernie rozkłada, gdzie jak nałożę w ten sposób, to jak najbardziej jest ok, ale jak chcę w niewielkiej ilości nałożyć gdzieś tam, żeby tylko na przykład zaróżowić środek ust, albo właśnie rozetrzeć te granice, to jakoś tak musiałam się z nią bawić, więc szminka jest bardzo ładna do takiego klasycznego używania, natomiast jak chcemy właśnie na różne sposoby, no to ten pigment jakoś tak się fajnie mi tutaj nie rozkładał, więc wiecie, jak za taką cenę, to myślę, że jest dużo fajniejszych pomadek. I słuchajcie, tyle z podsumowania ubiegłego miesiąca. Przechodzimy do kosmetyczki kwietnia. Zaczniemy sobie od podkładu, od Affect Best Matte. Nie jestem pewna, czy ten odcień będzie mi pasował, już sobie właśnie wyłożyłam, żeby sprawdzić, czy on oksyduje, czy nie i tak dalej, bo tutaj w opakowaniu wydaje się bardzo jasny. To jest matujący i kryjący podkład numer 1N, czyli neutralny. Tak jak mówiłam, wyłożyłam sobie, chociaż właśnie tak wydaje mi się, że może będzie idealny. Gąbeczka z Glam Shopu i sprawdzę sobie aplikację gąbeczką po tej stronie. Ma ładny zapach, taki lekko kwiatowy, ale nie jest mocny, taki, że aż uderzający. Może jest minimalnie za blady, ale wydaje mi się, że dam radę go tutaj ograć, że nie będzie tak bardzo niezdrowo wyglądać. Zobaczcie, że konsystencja jest dosyć gęsta, bo zrobiłam takiego blobka i on tak stoi w powietrzu cały czas, ten blopek. No, widzicie, jaki blopek? <laughs> Więc konsystencja jest kremowa, nie jest tłusta, ale jest gęsta, ale na buzi wygląda bardzo dobrze. Powiem Wam, że no, ma takie wykończenie high-end trochę, że ładnie wyrównał koloryt, delikatnie zmatowił, ale wciąż widzicie, że buzia no nie jest płaska, taka matowa, matowa, ale pory są trochę zmniejszone, ale nie widać go na skórze. To jest mega, mega plus. Użyję sobie jeszcze pędzelka na drugą stronę twarzy. Pędzelek Glam Shop T134, taki nieduży, skośny. Dokładam sobie jeszcze jedną pompeczkę. I fajne te pompeczki nie są takie duże. Jak się tutaj naciśnie jedną pompkę, to Nie wychodzi duża porcja, więc to jest w zasadzie moja trzecia pompka już teraz, co jest na plus, bo łatwiej da się po prostu dozować ilość. Małe pompki, spoko. I pędzelkiem chyba jeszcze lepiej. <laughs> Obie strony wyglądają bardzo ładnie. Tutaj przy nosie to mam akurat takie małe strupeczki, więc może przy nosie to się jakoś tak super nie układa, no bo wiadomo, po prostu moja skóra jest w tym miejscu nie za ładna, ale chodźcie bliżej. Zostało mi jeszcze takie pół pompki, więc użyłam na całą twarz 2,5 pompki i tak się prezentuje efekt na buzi. No powiem Wam, że wygląda super. Normalnie podkład do kufra. Bardzo ładnie on wygląda. Zobaczymy oczywiście, jak się utrzyma i tak dalej, więc będę sobie testowała w tym miesiącu. Ale to ma potencjał normalnie na kufrowy podkład. Spróbuję go sobie jeszcze dobudować po tej stronie policzka. Tu mam zawsze więcej niedoskonałości, więc od razu zobaczymy sobie, chociaż Wy pewnie w kamerze nie widzicie, ale zobaczymy sobie, czy ładnie się buduje. Przypuszczam, że się buduje bez problemu, ale jak to będzie wizualnie się prezentować? I on fajny taki nie jest, w uczuciu na twarzy jest taki, nie jest lepki, nie jest całkowicie suchy, taki leciutko satynowy, mega przyjemny podkład. O jacie, jak się ładnie buduje. Kurczę, ładny. Bardzo bym chciała jeszcze z nowości przetestować dzisiaj nowy korektor z Glam Shopu, totalny zakrywacz. Korektor mocno kryjący. Tutaj wybrałam sobie odcień 1, który w sumie to testowałam wczoraj razem z kursantką, ale to było nasze pierwsze otwarcie i spróbowanie, ale chciałabym też sprawdzić na sobie. Tutaj mamy aplikator Jumbo z takim dużym kopytkiem. Wykładam sobie jedno, myślę, że na moje potrzeby to jedno wystarczy. Odcień wydaje się być idealny. Zaaplikuję go sobie pędzelkiem. Jest mega kremowy. Konsystencja jest taka, no mega kremowa, nie jest tłusta, ale już widać, że... Chodźcie bliżej. Już widać, że to ma krycie. Zobaczcie, jak się oczyściła ta okolica. Nałożę jeszcze delikatnie w zewnętrznym kąciku tylko to, co mi zostało na paluszku. W ogóle korektor bardzo lubi palec, bo ciepło palca fajnie rozgrzewa produkt, więc on się ładnie wtapia. Paluch też zbiera nadmiar, więc bardzo polecam palec <laughs> do rozklepywania korektora. No zobaczcie, to jest flawless. Wow. Ale krycie. Polski zamiennik Tarte Shape Tape normalnie. Wow. Dokładam sobie jeszcze taką minimalną ilość w niektóre miejsca na twarzy, aby zrobić sobie takie konturowanie światłem. Broda delikatnie, żuchwa, środek nosa, minimalnie czoło, ale na czole nie lubię za dużo produktu, szczególnie tutaj. Takie często się ciastko wtedy robi, więc Tylko minimalnie. No wow. Jestem po prostu flawless. I właśnie mam ochotę na zastosowanie jakiegoś, powiedzmy, budżetowego pudru i wybrałam sobie w sumie dwa ze Stars from the Stars. Over the Moon About Nature, naturalny puder sypki do twarzy i pod oczy. A tutaj mam May the Blur Be With You Smooth and Matte Loose Powder, puder sypki wygładzająco matujący. I tutaj sobie tak może je pomieszam, tu trochę pod oko tego, a na twarz mieszanka tych dwóch i jakoś tak dzisiaj się pobawimy. Wysypałam sobie na początek trochę tego delikatnie rozświetlającego i biorę duży pędzelek, duży puszysty pędzelek do cieni. Odklepuję ewentualne zbiórki zmarszczkowe i pudruję. Rozklepuję z drugiej strony i tu też pudruję. Tu Wam polecam pudrować w obie strony, też jakby pod zmarszczkę, żeby lepiej utrwalić kosmetyk. Fajnie, że ten puder nie daje koloru. Zobaczcie, że on mi ani nie rozjaśnił, ani nie przyciemnił tej okolicy. Ostatnio próbowałam sobie tego pudru z Hean, co powstał ze stylizacji takiego brzoskwiniowego i on czasami potrafi, szczególnie się tak za mocno zasetuje, to zrobić taką pomarańczkę pod okiem. I nie za bardzo lubię taki efekt, bo jest po prostu bardziej widoczny wtedy pod okiem, mimo że bluruje przepięknie ten puder, tamten z Hean. A tutaj nie mam w ogóle koloru, ale mam utrwalenie. On jest naprawdę fajny pod oko. Ja go nie używałam wcześniej pod oko, ja go używałam na twarz. <laughs> Aż to będzie miesiąc samych hitów. Tutaj nakładam sobie mieszankę tych dwóch pudrów. Wydaje mi się, że mocne matowienie nie jest mi potrzebne, bo już mam matowy podkład, dlatego nie chciałabym przesadzić tutaj właśnie z płaskością na twarzy. I delikatnie setuję, tu mam naprawdę niedużą ilość na puszku. Zobaczcie, ten podkład tak gęstnieje, on nie jest taki suchy, zastygnięty całkowicie, ale gęstnieje na tyle, że nawet puszek się nie ubrudził od podkładu, więc on nie jest taki kremowy i mokry, tylko delikatnie gęstnieje. Zobaczcie, jestem po prostu totalny blur, gładkość, matowość, płaskość, perfekcyjność. <laughs> Nie no, bardzo ładnie to wygląda generalnie. Teraz zrobię sobie brwi i użyję dzisiaj maskary od dr Ireny Eris i pisaka z NYXa. I zacznę sobie od rozłożenia, ułożenia sobie dobrze brwi tą maskarą. Ona jest w odcieniu blond, więc nie przyciemnia mi brwi, a raczej je układa, pokrywa kosmetykiem, więc one się wydają trochę bardziej puszyste, więcej objętości zyskują. I pisaczek z NYXa to jest Lift and Snatch, odcień 06 Ash Brown. I dorysowuję sobie takie pojedyncze włoski. Ten pisaczek jest super. Very pretty. Teraz, żeby było bardziej pretty, to ja potrzebuję jakiegoś bronzera, bo <laughs> jestem po prostu płaska i blada, więc co by tutaj sobie użyć? I mam ochotę poużywać sobie w tym miesiącu tej paletki od dr Ireny Eris do konturowania. W ogóle widzieliście, że jakaś nowa wersja wyszła?
Tak się nie wczytałam, ale widziałam, że jakaś taka nowa, jakaś taka bardziej rozświetlająca chyba, czy coś, nie jestem pewna, ale <laughs> używam w każdym razie starej, mojej kochanej, spersonalizowanej z imieniem Sylwia, więc używam sobie mieszanki tych dwóch. Pędzelek Money Brushes numer 02 i nakładam. One mają taką, jak to się mówi, wypiekaną formułę, więc są to takie lekko satynowe, więc tutaj będzie to fajnie wpływało na efekt końcowy mojego makijażu, no bo jestem zmatowiona mocno, mam matowy podkład, matowy korektor, matowy puder, no tam niby pomieszany, ale dał ostatecznie matowe wykończenie. Och, od razu zobaczcie, jaka buzia się robi ładna. <laughs> Zyskała życia i trójwymiaru. No, od razu lepiej. <laughs> Teraz różu, też z tej samej palety. Uwielbiam ten róż, bo on się dopasowuje do naszej skóry i przez to praktycznie każdemu pasuje. Mega fajnie jest ta paleta przemyślana. Nie dziwo, że jest hitowa i wiralowa. I widziałam nawet, że na TikToku się robi wiralowa, więc nie tylko wśród, nie wiem, kobiet dojrzałych, które może się bardziej kojarzą z marką Dr. Irena Eris, że to jest taka firma, wiecie, dla takich poważnych kobiet i to takie eleganckich, o może tak, ale wizażyści i fani makijażu no też doceniają tą paletę. Okej. Rozświetlacz, no koniecznie rozświetlacz, ale najpierw spryskam się mgiełką i to jest ta mgiełka z Glam Shopu, o ta, utrwalająca. Ja ją tylko po prostu przelałam do innego opakowania, bo to daje trochę lżejszą mgiełkę, więc tak bardziej mi pasuje. Pędzelek Money Brushes 30 i lecę z rozświetlaczem. Pięknie to wygląda. No, ewidentnie się stęskniłam za tą paletką. No powiem Wam, że moja dzisiejsza cera. <laughs> Ale ja znam siebie i wiem, że jak się umaluję już w pełni, będę miała oko i usta, to będzie mi mało różu, więc ja sobie jeszcze dołożę. Dzień dobry pani. Chciałaby pani krzesełko?
Proszę bardzo, zapraszam.
Przechodzimy do makijażu oka. Muszę wybrać jakąś fajną paletkę. No i mam. Wyciągnęłam sobie paletkę, którą absolutnie uwielbiam. I powiem Wam, że to jest <laughs> jedna z moich ulubionych neutralnych paletek. Jest to Autoportret z Glam Shopu. Kurczę, jak ja lubię tą paletę. Ona ma po prostu wszystko, czego ja potrzebuję do szczęścia. Bo mamy tutaj rządek brązów, ale możemy te brązy rozetrzeć musztardą, taką zielono-żółcią, brzoskwinią, fiolecikiem, bordo, więc ach, uwielbiam. Uwielbiam tą paletkę. Będę robić sobie makijaż w stylu Halo Eye i pomyślałam, aby użyć sobie na początku odcienia Szefowa. On jest taki czerwonawo-pomidorowy i jest to w ogóle mat z drobinką. Zaczynam sobie od aplikacji w zewnętrznym kąciku i rozcieram od razu całość i tak będę sobie budować.
Powiem Wam, że jak myślę sobie o tej palecie, ona no już miała premierę parę lat temu, więc jakby zbliża się jej czas, powinnam ją za jakiś tam czas wyrzucić i myślę, że będzie mi bardzo ciężko się z nią rozstać, bo nie wiem, czy będę miała zamiennik tej palety. Bardzo ją lubię i no wiecie, na pewno znajdę nie jeden podobny odcień w swojej kolekcji, ale mieć to wszystko w jednym miejscu to było coś pięknego. Pigmentacja bardzo mi odpowiadała, bo można było naprawdę intensywnie zbudować te kolory, ale też pięknie się łączą, blendują. To była przez długi czas moja kufrowa paletka i bardzo często używałam jej na klientkach. Fantastycznie się sprawdzała. I naprawdę jak myślę sobie o jej wyrzuceniu, to będę miała problem. Taki po prostu emocjonalny, psychiczny problem, bo nie będę już mogła tej palety kupić w razie czego. Na razie jeszcze używam na własny użytek, ale wiecie, nic nie trwa wiecznie. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Termin ważności kiedyś nam się skończy. Czystym pędzelkiem rozcieram delikatnie krawędzie, żeby nie mieć tutaj żadnej plamy, ale oczywiście zaraz weźmiemy sobie jeszcze jakiś inny kolor, którym pogłębimy sobie to cieniowanie. I myślę, żeby tak dla przełamania użyć odcienia ciepły brąz, który jest takim trochę zielonkawym brązo-musztardkiem. <laughs> To jest taki brzydki kolor i myślę, że z tą czerwienią może tutaj ciekawie grać. Stworzy nam mniej oczywiste połączenie, niż gdybym użyła na przykład musztardy. I tutaj już sobie bardzo ostrożnie blenduję. Wiecie, ja nie mam dużo przestrzeni tutaj na powiece, więc muszę z wyczuciem blendować takie rzeczy. I to samo w wewnętrznym kąciku. Świetne połączenie, zobaczcie. Pięknie się to razem połączyło. Wydawałoby się, że takie w ogóle niespójne ze sobą kolory, ale wyglądają naprawdę mega. Jeszcze jeden czysty pędzelek i biorę beż. Tutaj jest odcień początek i nim czyszczę sobie skórę pod łukiem brwiowym. I przechodzę do dolnej powieki, ten sam kolor, czyli szafowa, tylko mniejszy kulkowy pędzelek. I aplikuję w zewnętrznym kąciku, dosłownie 1/3 tylko. I to samo robię w wewnętrznym kąciku, czyli tutaj jak najbliżej kącika i do środka, zostawiając taką lukę po środku, pustą. Teraz ten sam kolor aplikuję, ale skośnym pędzelkiem. To jest Hakura H85 i łączę tą lukę o, taką kreską. Widzicie? Tutaj została mi taka dziurka w środku, a tutaj mam ją pokrytą. I teraz małym skośnym, puszystym pędzelkiem delikatnie to rozcieram.
I dokładam tego ciepłego brązu, czyli dla mnie, <laughs> na moje oko takiej zieleni brudnej. I wszystko rozcieram, łączę tutaj ładnie sobie z górną powieką. Ależ się tymi cieniami fantastycznie pracuje normalnie. Powiem Wam, że no petarda, po prostu petarda. Podobny motyw robię na górze, czyli łączę te ciemne plamy, które są po bokach. Łączę tutaj delikatnie taką kreską, już bardziej miękką, może nie aż taką graficzną, bo biorę sobie pędzelek kulkowy, ale też robię coś takiego jak na dole i rozcieram górną krawędź. Myślę, aby jeszcze bardzo delikatnie pogłębić ten makijaż najciemniejszym odcieniem przyciemniacz. Mały kulkowy pędzelek i przyciemniam tutaj zewnętrzne kąciki, linię rzęs, tak żeby mieć jeszcze więcej takiej głębi. I teraz coś, czego nikt się nie spodziewa, użyjemy sobie odcienia Naturalny Róż, który jest takim chłodnym, pastelowym fioletem, odcieniem lila. Ja sobie palcem nakładam ten kolor na środek powieki. Wklepuję go bardzo dokładnie, mało blendowania, a więcej wklepywania, żeby kolor był naprawdę intensywny. Można by było tutaj jeszcze sobie nałożyć białą bazę, żeby jeszcze mocniej go wydobyć. No fajnie się gryzą te kolory, powiem Wam, że mega. A małym płaskim pędzelkiem nakładam kolor na dolną powiekę na środek. Tutaj już potrzebuję więcej precyzji, bo paluch jest za duży, żeby się w tą przestrzeń zmieścić. Na linię wodną nakładam beżową kredkę, ale tylko tutaj na środek. Tam, gdzie jest ta niebieska, fioletowa <laughs> plamka, a po bokach ta moja ukochana Long Lasting burgundowy muślin z Glam Shopu. No i myślę, że oko będę miała skończone. Podkręcam rzęsy, tuszuję je dużą ilością maskary. Zobaczymy na koniec, czy jeszcze będę chciała coś tam jeszcze doblendować, czy coś zrobić. Ale na chwilę obecną jest perfekcja. I maskara Lancome Hypnose tutaj da mi po prostu idealny efekt. Tylko muszę się skupić, żeby się nie napaciać. Wymyśliłam sobie jeszcze, że środkowe dolne rzęsy pokryję sobie białą farbką. To jest Danessa Myricks. Jak już mamy takie halo, to co tam, niech już sobie będzie. Porządne. I nakładam na te białe rzęsy ten jasno-fioletowy cień. <laughs> Pomyślałam, aby zamiast konturówki użyć sobie zastygającej pomadki. To jest akurat LH Cosmetics Velvet Couture. Odcień Deep Nougat. Odbijam sobie resztkę błyszczyka i aplikuję.
Matowe, zastygające pomadki można również używać jako konturówki, bo są trwałe, matowe, więc też ładnie będzie można na przykład obrysować sobie usta poza krawędzie i przedłużą nam trwałość makijażu ust. I na to błyszczyk z Glam Shopu Lux w odcieniu Viral. I tak prezentuje się skończony makijaż. Powiem Wam, że mega ekscytuję się na ten miesiąc i na produkty, których będę używać, na testowanie nowości do cery, ale też używanie staroci takiej jak ta paleta moja ukochana. No naprawdę mega, mega się ekscytuję na ten miesiąc. Dajcie znać, co trafia do Waszej kosmetyczki miesiąca i jeżeli lubicie tego typu filmiki, zostawcie mi kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!